Teraz sobie usiądźcie. Moi drodzy, idziemy w najtrudniejszy fragment nowenny na czas postu. To nowenna numer siedem. Zarządźcie post, to co mówiłem przed południem, Bóg woła do kapłanów. Pocie, przepaszcie się, płaczcie kapłani. Narzekajcie słudzy ołtarza. Wejdźcie i nocujcie w worach, słudzy Boga mojego. Bo zniknęła z domu Boga waszego ofiara pokarmowa i płynna. Spróbujmy to pojąć słowami Boga, jakie daje w rozważaniu i modlitwie do tego wydarzenia z Joela. I to też dotyczy Ewangelii Łukasza. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy zastanie wiarę? Stan dzisiejszej wiary Kościół, Pan Bóg w orędziach powiedział, absurd za absurdem goni. Kiedy wysycha łaska pańska na ziemi, bo wysychają jej źródła, zbliża się godzina prawdy dla całej ziemi. Przez wieki uczono w Kościele katolickim, że źródłem wiary katolickiej jest msza święta. To jest siła i moc. Dziś was nagadano, że ekumenizm jest siłą Kościoła. Co to jest ekumenizm? Rozebranie się do naga i dzwonienie dzwonkami na całym świecie. I wrzeszczeniem, że myśmy znaleźli po dwudziestu wiekach prawdę. A kiedy uschnie msza święta, nadejdzie dla ziemi godzina prawdy. Jutro jeszcze to mocniej pokażę, czemu pokuta narodowa. Gdzie się mamy chwytać, ratować. Pan Bóg daje nam nieprawdopodobną ilość prób, znaków, a wszystko to są znaki próby, pokuty i nawrócenia. To, co uczynił Kościół z największym źródłem swojej wiary, czyli ofiarą śmierci, męczeństwa i zmartwychwstania i życia Pana Jezusa, czyli ofiarą mszy świętej, Bóg powiedział, to woła już o pomstę do nieba. Bóg zapowiada, że wypowie słowa dosyć tego. Co to znaczy? Że dzieci pomsta pańska jest rozwieszona jak niebo nad ziemią. Nad całym obszarem zamieszkałym przez ludzkość. Nad całym obszarem zamieszkałym przez ludzkość. Bóg zapowiada, że oczyści świat przez ogień. Wystarczy, że zachwieje równowaga słońca. I do ziemi będą dochodziły promienie o sile siedemdziesięciu do osiemdziesięciu stopni. Tylko przez dwadzieścia cztery godziny tyle, ile się obraca ziemia. No to tak jakbyście laserem bili w jeden punkt. Będzie wszystko równo dotknięte ogniem. Pokazuje tylko jeden z, z wymiarów fizycznych. Jak to zrozumieć? Jak to może? No, ma dzieci dla Boga. I przyjdzie sądzić świat przez ogień. To czytamy we wszystkich starych egzorcyzmach na koniec modlitwy. Ofiara Syna Bożego, ofiara mszy świętej, którą Bóg Ojciec dał dla ziemi, ma ona trzy wielkie możliwości. Daje zadośćuczynienie Tobie za grzechy, ma wpływ na złagodzenie gniewu Boga i zjednuje łaski dla ziemi. Ustaje wraz z nią. Kiedy to wszystko wygaśnie na ziemi, moi drodzy, skończy się czas miłosierdzia. Kiedy to jutro pokażę, wszyscy mogą dotykać Sanctissimum, czyli brać na rękę lub rozdawać, Pan Bóg mówi, to znaczy, że Kościół jest już u schyłku. Że jesteśmy u wielkiego schyłku. Wczoraj wam pokazałem, że tylko dzięki interwencji Matki Bożej dostąpiliśmy łaski miłosierdzia, jaką jest pokuta narodowa. To ona interweniowała, nasza królowa. Bóg przypomina dzisiaj to, co ona wyprosiła. Przepaszcie się więc i pokutujcie.
Bo kiedy wasz boski orędownik zamilknie, czyli ustanie ofiara mszy świętej, usta kapłanów zwiędną. Dzieci, już ich nie ma na zachodzie. To, co pozostało w Europie, to praktycznie chodzące trupy, które nie rozumieją, kim są, kto to jest, co to jest kapłaństwo, kto to jest ofiara mszy świętej. Uwolnione myśli i umysły w materializmie i konsumpcji, bo mówię o kapłanach, pozbawione solidnej wiedzy teologicznej, bo takiej nam już na studiach nie dano, sprawiły, że te umysły uwierzyły, że wszystko, co powie, jest mądre. I że on jest panem w swoim kramie, czyli swojej parafii, którą mu Bóg powierzył. Przecież tam się idzie z wytycznymi, z misją. Tam się idzie z kościołem. A nie tam idzie chłopek roztropek, wejdzie do biura i atrament wypije i powie, że to jest Picasso. Kiedy więc boski nasz orędownik, Pan Jezus, bo mu Kościół nie pozwoli Bogu orędować za nami, bo robi ostateczną rozprawę z kapłaństwem, na ziemi państwo, drodzy, zapanuje chaos. Mało tu jest osób, chyba już nie ma nikogo, kto w trzydziestym dziewiątym uciekał na wschód. Jest ktoś taki? Z mamusią coś leciał? Widzicie, co to było w trzydziestym dziewiątym we wrześniu na ziemiach polskich? Jeden wielki chaos. Naczelne dowództwo nie miało się z kim połączyć, nie mieli sprzętu, mieli po dwa samoloty na dywizję, Niemcy to rozwalili, więc nie było żadnego komunikatu. Dzieci, był chaos. Drogi wszystkie zapchane. Nigdy w historii Polski miliony ludzi nie uciekało. Nawet nasze krakowskie seminarium z rektorem księdzem Infułatem Florkiewiczem, który mnie jeszcze uczył, uciekło do Lwowa. Bez zgody arcybiskupa. Był totalny chaos. Nie dało się przerzucić armii, wykonać jakiegokolwiek manewru wojskowego, bo wszystko było zapchane. Na ziemi zapanuje chaos. Będziecie mieli pieniądze, nic nie kupicie. Będziecie mieli sklepy, będą puste lady. Będziecie mieli samochody, będziecie palili opony, bo wam będzie zimno. Czy więcej mam opowiadać? Może wystarczy tych, tych baśni.
Druga rzecz zapowiedziana przez Boga jeszcze gorsza. Wszystkie narody wykipią jak mleko. I nie będzie już gdzie szukać ratunku. A jak narody wykipią jak mleko, to znaczy, że będzie wojna. Będą walili do siebie, czym mają. Nasi są tak gotowi, dowiadujemy się, że jeszcze nie mają rakiety, ale będą mieli od Amerykanów, że zaatakują Moskwę. Ła, jaką mamy armię. Rozumiecie? I nasi jeszcze szabelkują. Przecież w zasięgu jesteśmy broni atomowej Indii, Izraela, Pakistanu, Rosji, Francji. Jak myślicie, Niemcy nie mają? Anglia, czy to wszystko jest tu w zasięgu? A jak te narody wykipią? Przedstawiając tę rzeczywistość, Bóg wyjaśnia. Ogłoście więc czas postu na całej ziemi. Dzieci, nam ciężko wystartować w Polsce, gdzie cała ziemia. Bóg jest kochany, ma ambitny plan. Ogłoście czas postu na całej ziemi. Oni zamiast, ci co mnie pilnują i prześladują, zamiast połączyć siły, to planują nad tym, jak mnie uziemić i wyciszyć. Dzieci, ale Bóg mówi, bo godzina grozy jest bliska. Ten Bóg, który do nas mówi od roku, jest inny niż mówił od roku dwa tysiące dziesiątego. Ten pierwszy to był pełen miłości, pobłażliwości, cierpliwy do roku dwa tysiące piętnastego często pochwalił i tak dalej. A dzieci teraz wziął w rękę bat. Mówi konkretne słowa rzeczywistości i wypowiada rzeczy, które jak słyszeliście na drodze, i tu wam przypomnę, częstochowskiej, w Częstochowie ostatniej, no to dzieci, buty się same rozwiązują. Kiedy pomyślimy o Bogu i o tym, co nas grozi. Bóg zawsze w rozważaniu przedstawia pewną rzeczywistość, a później w nowennie jest modlitwa, która wedle mnie jest oceną sytuacji. I co robić, nie? Bo Bóg proponuje, co jeszcze możemy zrobić. Nie, że nam mówi jakąś rzecz katastrofalną, musi mówić, co się dzieje. Ojciec musi mówić dziecku, nie pij, nie kurz, bo będziesz na, nałogowcem, będziesz miał raka, tego nie rozumiesz. Ale tata, co ty, ja, ja traktor, tak, ja traktor.
Jeśli mu tego nie powiesz, będzie cię osądzał, żeś go skrzywdził. A tak ci powie, kiedy dojrzeje, czemuś nie brał pasa, czemuś nie brał rozpalonego drutu i do tyłku mi nie przykładał. Dzieci, dziś prawo na to nie pozwala. W związku z tym będziemy wszyscy siedzieli w jednej trumnie, nałogowców i chorych. Zawsze w ofercie Bóg każe zwracać się do siebie samego. Wszechmogący więc wieczny Boże, zmiłuj się nad nami grzesznymi. Co to znaczy? Że błagamy Boga o Jego ruch. Zmiłuj się, to znaczy bądź miłosierny. Tata, zrób coś. Jak potrzeba, przyłóż podwójną cegłą, zrób coś, ale daj szansę przetrwania. Wymyśl jeszcze szansę dla tego narodu. Wy jesteście ostatnią szansą dla tego narodu, dla Polski. Nie amerykańska armia, nie nasi rządzący, nie nasz wzrost gospodarki, si, najsilniej, silna waluta, w cudzysłowie, najtańsza rop, benzyna w Europie. Rozumiecie? Wszystko jest naj. Skoro prosimy Boga, aby się zmiłował, w drugim zdaniu Bóg od razu mówi, o co mu chodzi i każe ci prosić. W swoim miłosierdziu udziel mi grzesznemu łaski, pokuty i postu. Prosisz o zmiłowanie, więc wyrażasz gotowość. Co, Panie, wymyślisz? Ja to podejmę. Polska usłyszała rok temu, na pierwszego lipca, post, pokuta, nawrócenie. Wtedy w tym zrywie było około dwóch tysięcy ludzi, było legitymacje, trzy rodzaje, gwardia, rozumiecie, tak, ciury wojskowe, to się dwa tysiące pouzbierało. Ale kiedy odkryłem, że nasze szeregi więdną, szeregi tych deklarujących się, szybko wam tam wymyśliłem skarbonę przy Chrystusie Królu. Tam nie widzicie? Za każde zaniedbanie pięć złotych. Popatrzyłem na wieczerniku tydzień temu, bo nie miałem co to oglądać. Dzieci, najmniejszy banknot to jest pięćdziesiąt złotych. Tam nie ma szczurów duszczyńcowych czy szkodników. Na, większość to zielone lub żółte banknoty, rozumiecie? Jak chcecie jutro dotrzymać Panu Bogu tego, co złożymy, no to wyrównaj wszystkie straty, bo musimy coś królowi kupić. Bo większość to my, rycerze Chrystusa Króla, kapujecie.
Obok zakonu mariańskiego to nasze rycerstwo to jest zakon rycerski. Ślub czystości to był odnowienie rycerstwa. Forma przysięgi, całkowicie w innym kierunku to wszystko idzie. Bóg to klepnął, sam podyktował przysięgę i zażądał od nas ślubu czystości. Powiedział jasno, jeśli tego nie złożycie, dalej nie, na, nie nadejdzie, nie potraficie nadążać w drodze za mną. W swoim miłosierdziu udziel mi grzesznemu łaski pokuty i postu, aby miłą Ci ofiarą wybłagał zachowanie najświętszej ofiary Twojego Syna w mojej ojczyźnie Polsce. Dzieci, jaki musi być w cudzysłowie chytry intelektualnie Bóg, żeby tak sprytnie dyktować nam modlitwy, że nas to ruszyło. Będziecie pościć i pokutować, uratujecie się przez co? Przez ofiarę mszy świętej. Dwa lata temu, po powrocie z Jordanii, widząc tam, jak tam jest silny islam, i spotkaliśmy dwa kościoły po całej drodze, jedno tam u Matki Bożej, a reszta dzieci w danej, w każdej wsi jest po kilkanaście minaretów. Nie, że kilka, po kilkanaście. I dzieci o siedemnastej, tam około osiemnastej, mieszkali blisko minaretu w hotelu, codziennie chłopy kilkudziesięciu na modlitwie, kapujecie? Nie, że baby, same hopy. I to wszystko idzie na modlitwę codziennie. Więc myślę, Boże, daj światło, żebym pomógł zrealizować Twoje dzieło. I przyszło ciśnienie, ogłoś dziewięć tysięcy sprawiedliwych w Polsce, żebyś tylu ludzi znalazł, którzy Ci zadeklarują codzienną mszę świętą dla uratowania Polski. Przez mszę świętą uratujecie Polskę. tysiąc siedemset dwadzieścia po dwóch latach. Choćby nawet Lisowski wami dowodził, największy wódz i rozbójnik Europy, nie jest w stanie taką ilością wojska wykonać manewr od Archangielska do Renu. Połowę mu wymrze, połowę wybiją. tysiąc siedemset Polaków po dwóch latach wołania zadeklarowało się na codzienną mszę świętą. To dziś jest mniej, bo ten, kto chodzi codzien-, na codzienną mszę świętą, jest już częścią składową narodowej pokuty, więc nam powinno być minimum tysiąc siedemset, to trzy razy tak. Powinni się oni zapisać do Kulawi, trzy razy tak, do Kulawi, rozumiecie? Co znaczy, że wystygli, nie?
Czy tych sprawiedliwych w takiej liczbie Bóg nie zachował na ziemi polskiej jak za czasów Elizeusza? Eliasza, to było Eliasza? Panie, zostałem sam. Nie, synu. Bóg tam mówił, ja na tę godzinę próby zachowałem sześć tysięcy sprawiedliwych. Ogłosiłem dziewięć tysięcy sprawiedliwych, by uwielbić Boga na cześć Trójcy Przenajświętszej. Trzy, trzy, trzy razy trzy wychodzi dziewięć, dziewięć. Dziewięć tysięcy. Dodać trójeczki, dziewięć dzieci. Nie udało się. A groza jest blisko. Znacie moje proroctwa dwa, które głosiłem jeszcze wtedy, kiedy mnie Dominikanie śledzili, że na ziemi polskiej dojdzie do dwóch największych bitew. Do bitwy o kapłana, do bitwy o, o mszę świętą. Kapłaństwo poległo w dziewięćdziesięciu procentach. Tu i ówdzie widzicie znaki radości, piękne te dzieci, ale to już poległo w dziewięćdziesięciu procentach. A Bóg mówi, najsilniejsze w Europie. I na naszych oczach dokonują drugiego strugania. Strugają mszę świętą. Druga bitwa to bitwa o mszę świętą. Że kapłani wpienili Boga, to z drogi częstochowskiej wiemy, padło słowo znikną. Znikną z ziemi wszyscy kapłani. Byście wybłagali tą ofiarą pokuty zachowanie ofiary mszy świętej w naszej Polsce. Bóg uwarunkowuje nasze prośby. Zaraz jest konkretny do bólu. Niech będzie ta ziemia ocalona od zniszczenia. Jeśli te ofiary będą nasze za małe, nasza ojczyzna będzie zniszczona jak inne kraje. A przypominam wam, imperium zła, masoneria, wszyscy ich poplecznicy Żydzi uwielbiają prowadzić wojny na ziemi polskiej w historii. Europa Środkowa jest miłym poligonem. Ostatnie dwie wojny tu się pozaczynały. Pierwsza poszła od Serbii, w cudzysłowie, ale to poszło tu na wschodzie, później poszedł zachód. A pierwsza też się zaczęła, dzieci, na ziemi polskiej.
Niech będzie ta ziemia ocalona od zniszczenia. Ta resztka kapłaństwa na ziemi polskiej otrzymuje od Boga. Modlimy się o łaskę dla nich. Niech jej, jej kapłani przepaszą się i podniosą lament i ogłoszą post. Niech kapłani przepaszą się, ogłoszą post. Dzieci, tysiąc coś może zeszło, tych nowen nie zeszło. A jest czterdzieści tysięcy kapłanów. To powinien każdy kupić i ruszyć szturmować. Jedna książeczka, wiecie, jakby poprawiła budżet pustelni i naprawiła system Rzeczpospolitej? Dzieci, opór nieprawdopodobny na hasło Natanek, opór, usprawiedliwiają się kapłani we wszystkim. Nieposłuszny. Gdyby on był posłuszny, to by my poszli wszyscy. Tak, na piwo. Pokazuje teraz Bóg drugie źródło wsparcia. Niech Chrystus Król zapanuje nad tą ziemią, nad Polską, aby rozproszyć czyhających na Jego najświętszą ofiarę. Bo to się już nie dokona przez ręce biskupów, bo król powiedział jasno w orędziach, oni się nigdy nie pokłonią. To się może dokonać przez wasz wysiłek pokutny, a Bóg znajdzie sposób, by obejść chytrych biskupów i kapłanów, którzy to blokują. A po co jest nam potrzebny król i intronizacja? Żeby rozproszyć czyhających na jego najświętszą ofiarę. Ale ci, co mają władzę w rękach w Kościele Polskim, nie chcą intronizacji Chrystusa Króla. Więc na co mają ochotę? Powiedzcie mi na głos. Mówić na głos. Panowie, co wy myślicie? Na co mają ochotę? Nie na wojnę, dzieci. Mają ochotę na najświętszą ofiarę mszy świętej, by ją zlikwidować. Amen.